Koalicji Obywatelskiej. Dzisiejszy briefing dotyczy informacji prasowych, które pojawiły się w ubiegłym tygodniu w Gazecie Radomszczańskiej dotyczącym nagłego zwiększenia wyborców w okresie wyborów samorządowych o ilość prawie 900 osób. Wybory samorządowe to święto demokracji, dlatego nam jako radnym, a mi jako przewodniczącemu zależy na tym, aby tą kwestię dość jasno wyjaśnić, aby rozwiać wszelkie wątpliwości. Myślę, że na tym powinno zależeć zarówno organowi wykonawczemu, jak i nam radnym, ale o szczegółach tego, czym właściwie będziemy się dalej w tej kwestii zajmować, opowie przewodniczący Komisji Rewizyjnej pan Michał Wspólnicki. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Myślę, że podobnie jak radni, osoby zaangażowane w lokalną politykę, ale również mieszkańcy mieli możliwość zapoznania się z materiałem prasowym, który został opublikowany w ubiegłym tygodniu w Gazecie Radomszczańskiej. Informacje tam zawarte były po zapoznaniu się z ich treścią przerażające. Wynikało z nich, że na skutek, przynajmniej ja takie wrażenie odniosłem, że na skutek braku dbałości o prowadzenie i nadzór nad procedurą wyborczą doszło do niezgodnego z prawem wpływu na wynik wyborów. Że w wyniku niedopełnienia obowiązków przez pracowników za to odpowiedzialnych doszło do zwiększenia liczby osób uprawnionych do głosowania, które zostały wpisane do Centralnego Rejestru Wyborczego w Radomsku. Dzisiaj, dopiero dzisiaj pan prezydent był łaskaw odnieść się do tego materiału. Myślę, że jest to zwyczajem pana prezydenta, że każda sytuacja, w której chce coś wyjaśnić, powoduje, że jeszcze bardziej problem jest zaczerniony i jeszcze więcej wątpliwości on budzi, ponieważ dzisiaj usłyszeliśmy, nie wiem, jak pan prezydent to wiąże, że wpływ na te dane, które zostały opublikowane w Państwowej Komisji Wyborczej, mają nieprawdziwe dane o frekwencji na godzinę 12. Te informacje w ogóle nie były przedmiotem materiału prasowego, one w ogóle nie były przedmiotem zainteresowania dziennikarzy. Pan prezydent wprowadził ten wątek z jakiegoś powodu, który dla nas myślę, że nie jest do końca jasny. Natomiast nie odniósł się do kluczowych spraw. Czy prawdą jest, że osoby, które nie miały miejsca zamieszkania, a więc nie powinny być wpisane do rejestru wyborczego, do tego rejestru zostały dopisane, czy też nie. Pan prezydent skupił się na tym, jakie liczby osób zostały wpisane do rejestru, a w ogóle pominął kluczową sprawę, czy urzędnicy dopełnili obowiązków i dokonali prawidłowej weryfikacji osób, które takie wnioski składały. Jest to sytuacja na tyle ważna, na tyle budząca poważne wątpliwości, że nie może pozostać bez reakcji ze strony radnych, którzy w jakiś sposób również w tym zakresie kontrolują pana prezydenta.
Więc w tym miejscu chciałem Państwa poinformować, że Klub Radnych Platformy Obywatelskiej złoży zawiadomienie do prokuratury z wnioskiem o wszczęcie postępowania, ponieważ my jako radni nie mamy takich możliwości, takich kompetencji, żeby dokonać weryfikacji danych i sprawdzić, czy postępowanie urzędników było zgodne z prawem, czy oni dopełnili swoich obowiązków, które nakłada na nich ustawa i czy było tak, jak myślę, że wszyscy odnieśli taki wniosek po lekturze materiału prasowego, że do rejestru wyborców dopisano osoby, które w nim być nie powinno, a to miało wpływ na wynik wyborów i w rzeczywistości w tym budynku, w tym gabinecie, który jest przeznaczony dla prezydenta miasta Radomska, zasiada osoba, która tam się znajdować nie powinna.
Jeżeli chodzi o wniosek, który będziemy składali do prokuratury, proszę Państwa, co uczynimy niebawem, będziemy prosili o wyłączenie prokuratury radomszczańskiej z prowadzenia tej sprawy. Dlaczego tak robimy? O tym będziemy informować w piśmie, który złożymy do ministra Bodnara. Państwu pokrótce tylko powiemy, że i prokuratura radomszczańska, i prokuratura bełchatowska, i prokuratura piotrkowska, prowadząc sprawy dotyczące naszego lokalnego samorządu, konsekwentnie wiele spraw umarzała i odkładała ad acta. Kolejną sprawą, która powoduje, że chcemy wyłączenia tych prokuratur z postępowania, to fakt, że szefem prokuratury radomszczańskiej jest osoba, która jest powiązana z kancelarią, która obsługuje między innymi miasto Radomsko. Chcemy dogłębnego wyjaśnienia sprawy, uczciwego wyciągnięcia wniosków i jeżeli niezależna prokuratura stwierdzi, że sprawa będzie niekorzystna dla kogoś, kto, tak jak powiedział kolega, zasiada w tym budynku, żeby konsekwencje zostały wyciągnięte.
I odpowiedzcie na pytanie, czy w sytuacji, kiedy w wyborach do organów stanowiących, czyli w tej pierwszej turze 7 kwietnia, jakaś osoba, która pełni ważną funkcję w Urzędzie Miasta, ale to nie dotyczy tylko osób, które tutaj pracowały, natomiast dla przykładu taka osoba, która uczestniczy w wyborach na terenie innej gminy, między pierwszą a drugą turą składa wniosek o to, żeby została dopisana, motywując to zmianą miejsca zamieszkania, zostaje dopisana do rejestru wyborców, bierze udział w wyborach w Radomsku, to czy taka sytuacja powinna wzbudzić pewne wątpliwości i powinna być zweryfikowana w toku postępowania w bardziej wnikliwy sposób, czy też nie?
Myślę, że bo pan prezydent usiłuje tutaj skierować uwagę na zupełnie moim zdaniem nieistotne sprawy. Kluczem w tej sprawie i najważniejszym zarzutem, który mamy w stosunku do organu, jest to, że nieważne, czy to była jedna, 100, 200 czy 900 osób. Nawet jeżeli była to jedna osoba, która została dopisana w sposób niezgodny z prawem, doszło do jego złamania. Jeżeli tak, oczekujemy, że konsekwencje wobec osób odpowiedzialnych będą wyciągnięte. Stąd nasze działanie zmierzające do tego, żeby ten proces, tą procedurę zainicjować, żeby ona została przeprowadzona i żeby prawda ujrzała światło dzienne.